Witam, taki wzmacniacz mi się trafił. WS442 Diora. I ten wzmacniacz, jak widzimy, jest skwadratowiały do kwadratu.
Akurat tak, jakbym tak coś, zdaje się, że jego jakbym kojarzył. Joe, weź ty mu się przyjść, co?
Tak. Jak się tak patrzę, to faktycznie jakbym go widział faktycznie.
No, no, no.
Nie, poważnie.
Miałem materiał na pierwszy odcinek. Tytuł miał być Nieudana regeneracja WS442 Diora albo coś podobnego. Tylko niestety powróciła usterka. Powróciła pierwsza klątwa. I ona wygląda w ten sposób, a właściwie słychać ją w ten sposób.
Ja go jednak skądś kojarzę.
Ta, ja też, ja też.
Muszę sobie przypomnieć, bo mnie to zamęczy, no. Chwileczkę.
Miałem dość fajny materiał, taki nawet trochę humorystyczny. Ale teraz nie mogę go wstawić, dlatego że wzmacniacz został odnowiony. Zostały wymienione rezystory małej mocy, kondensatory elektrolityczne, zostało założone zabezpieczenie przed pojawieniem się napięcia stałego na wyjściu. Tak jak widać, końcówki mocy, przedwzmacniacz gramofonowy, przedwzmacniacz, regulacja barwy dźwięku. Mnóstwo pracy włożone i dalej wzmacniacz nie działa. Po prostu skompromitowałbym się. Dlatego muszę jeszcze pewne elementy wymienić i to będą... Wymienię wszystkie tranzystory. Nawet jeśli tranzystory nie są przyczyną niedziałania tego wzmacniacza, to z pewnością to nie zaszkodzi. Zamówię elementy z TME. Część tranzystorów nawet już mam w swoich zbiorach właśnie z TME. To miało być też filmik pod tytułem Jak nie przeprowadzać regeneracji WS442. Ale trudno, będę musiał tą premierę po prostu przełożyć na kiedy indziej. Jeszcze tranzystory, a potem zobaczę, co się będzie działo dalej. Dziękuję za uwagę.
To jest bezwzględny farmazon.
I to jest farmazon z grubej nici szyty.
Nigdy bym nie pomyślał, że Diora 442 rozwali mnie na łopatki. Postaram się ten wzmacniacz przywrócić do działania, ale stuprocentowo nie mogę obiecać. Jeśli się nie uda, to kolejny filmik będzie się nazywał WS442 Diora totalne fiasko z regeneracji. Jeśli kiedykolwiek traficie na taki uparciucha takiego, na taki model, no to próbujcie dalej. Dopóki jest to dla was opłacalne, dopóki macie nostalgię, nie wiem. Aż zacznie działać. O proszę. I 442 wygląda teraz w ten sposób.
Tutaj proszę bardzo, końcóweczka, wymienione rezystory małej mocy, kondensatory elektrolityczne i nawet potencjometr do regulacji prądu spoczynkowego. Tutaj zamontowane jest zabezpieczenie przed składową stałą, opóźnienie załączenia głośników w jednym. Tutaj druga końcóweczka, wymienione wszystkie rzeczy. I tak, końcówki mocy działają. Zabezpieczenie przed składową stałą działa, bo sprawdzałem je nawet. Przedwzmacniacz gramofonowy działa. I tutaj co do budowy tego nie mam zastrzeżeń, tego tutaj też nie. Przedwzmacniacz gramofonowy jest zbudowany bardzo intuicyjnie. Lewy kanał jest odbiciem lustrzanym prawego. Bardzo łatwo się tu zorientować. Inaczej sprawa wygląda w przypadku przedwzmacniacza regulacji barw dźwięku. Tutaj jest po prostu jeden wielki, jak ja to wcześniej powiedziałem, clusterfuck. Tutaj jest po prostu obłęd. Ciężko cokolwiek znaleźć, ciężko prześledzić, jak te ścieżki idą pod spodem. Są jeszcze, jest 7 kondensatorów i są jeszcze, kurde, czy dwie albo 4 zwory, już nie pamiętam. Idzie dostać cholery jasnej po prostu. Tutaj zasilacz przedwzmacniaczy jest w swojej najbardziej wypasionej formie. I tutaj mamy już mostek zamontowany i dwa kondensatory 6800.
Moje rozumowanie było bez skazy. No sam bym wskoczył do tego wulkanu, no. Ale kto wtedy by tak pięknie gwizdał?